Halo, pan doktor? Dzień dobry. Nie no, u mnie wszystko w porządku, tak, tak. U mojej rodziny też. Właśnie jesteśmy na konferencji prasowej, także oddzwonię później. Dziękuję serdecznie za troskę i do usłyszenia za tydzień.
To już ten telefon, rozumiem.
To jest ponury żart, szanowni państwo, przecież tak miało być. Tak 2 lata temu Szymon Hołownia zapowiadał tę koalicję. Mówił, że to będzie koalicja polskich spraw, koalicja, która będzie prowadzić do tego, że to lekarz będzie do nas dzwonił.
I co ten rząd robi? Po prostu skazuje te kobiety na rodzenie w takich warunkach. Jak słyszę te projekty, czy widzę, zaglądam do projektów, które generuje Ministerstwo Zdrowia, to niestety, ale taka smutna myśl mi przychodzi do głowy. Czy za niedługo ten rząd zjednoczony, ten rząd 13 grudnia nie każe rodzić kobietom po prostu w kapuście, tak jak to było w średniowieczu.
Chcemy mówić, chcemy powiedzieć na tej konferencji prasowej o sytuacji, jaka jest w polskiej służbie zdrowia. Jest ona dramatyczna, ale zanim o tym powiemy kilka słów tytułem wprowadzenia, chciałem powitać serdecznie na naszej konferencji prasowej państwo parlamentarzystów. Jest z nami pani poseł Anna Pieczarka, witamy serdecznie. Jest z nami pani poseł Józefa Szczurek-Żelazko, witamy, dziękujemy za obecność. Jest również z nami pan poseł Norbert Kaczmarczyk, dziękuję za obecność, witam serdecznie. Są również z nami samorządowcy, widziałem pana wójta gminy Tarnów, pana Grzegorza Kozioła, są radni Rady Miejskiej w Tarnowie i sympatycy, ci, którzy również z nami przeżywają tą trudną sytuację. Kilka zdań, drodzy Państwo, o celu i potrzebie zwołania tej konferencji. Tak jak już publicznie powiedział prezes Naczelnej Izby Lekarskiej, stan służby zdrowia jest katastrofalny. No i bankructwo, powiedział dosłownie, użył dosłownie tego słowa, dokładnie tego słowa o bankructwie systemu opieki zdrowotnej w Polsce. Chciałem tutaj zwrócić uwagę, drodzy Państwo, jak to 2 lata temu, jak przejmowane było od Prawa i Sprawiedliwości opieka medyczna i pani minister mówiła wtedy o czarodziejskiej różdżce. Ta różdżka okazała się dramatyczną różdżką, bo stan, w jakim wtedy był, jak było zarządzane lecznictwo, wychodził na prostą. Akurat nie było tego typu problemów, nie było tego typu zmagań jak w tej chwili. Dzisiaj do czego dochodzi? No, do tego, że ci pacjenci, którzy mieli zaplanowane różnego rodzaju zabiegi, różnego rodzaju badania lekarskie są przekładane, a to dramatycznie wygląda w stosunku do ludzi, którzy są chorzy na choroby przewlekłe, także na choroby nowotworowe. O tym zaraz powiedzą panie i pan poseł, panie parlamentarzystki, panie poseł i pan poseł ze szczegółami. Natomiast ja ogólnie chciałem zwrócić uwagę, drodzy państwo, bo to jest temat dotyczący nas wszystkich, czyli naszego społeczeństwa. To jest kolejny sposób depopulacji naszego narodu. Drodzy państwo, ja tytułem wprowadzenia poproszę teraz panią poseł Annę Pieczarkę o zabranie głosu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Dzień dobry. Szanowni państwo, faktycznie zebraliśmy się, żeby porozmawiać o najistotniejszym sprawie dla nas, dla naszego życia, dla naszej ojczyzny, czyli o naszym zdrowiu. Zdrowiu nas wszystkich Polek i Polaków. Sytuacja w ostatnim czasie jest naprawdę dramatyczna. Blisko 14 miliardów złotych kwota brakująca w Narodowym Funduszu Zdrowia. Mówimy, że Narodowy Fundusz Zdrowia już ogłosił bankructwo. Tak naprawdę nawet nie wiemy, jak dokładnie wygląda i co sobą przedstawia obecna pani minister zdrowia. Jedyne, co utkwiło wszystkim, myślę, Polakom, to ostatni wywiad i wywiad, w którym pani minister powiedziała, że blisko 30% szpitali w Polsce tak naprawdę powinno nie istnieć i wtedy sytuacja w służbie zdrowia byłaby dobra. Czy państwo jesteście w stanie, czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jakby nasze bezpieczeństwo zdrowotne wyglądało, gdybyśmy zlikwidowali w tym momencie 30% istniejących, funkcjonujących szpitali? Nie jesteśmy. Wtedy nasze życie, nasze zdrowie byłoby bardzo zagrożone. Dlatego mocno apelujemy z tego miejsca do obecnie rządzących, do pani minister zdrowia, żeby faktycznie zajęli się tematami najważniejszymi dla nas, żeby newsami poszczególnych dni nie były sytuacje związane z kolejnymi sprawami, które daje minister sprawiedliwości, którymi zajmuje się prokurator, żeby nie były to tematy zastępcze. Apelujemy o to, bo rządzą już 2 lata, więc jakby wytłumaczenia nie ma, dlaczego nic pozytywnego nie zadziało się w szpitalach. Możemy przecież mówić na przykładzie szpitala w Dąbrowie Tarnowskiej, w Brzesku, jak oddziały położnicze są tam zamykane, jak do naszych biur wpływają protesty pracowników tych szpitali, żeby faktycznie zająć się tymi kwestiami. Jesteśmy tutaj po to, żeby w imieniu wszystkich Polek i Polaków zaapelować do obecnie rządzących, żeby zajęli się naszą służbą zdrowia. Tak naprawdę tym, co dla nas jest najcenniejsze, czyli po prostu zdrowiem.
Bardzo dziękujemy. Pani poseł, za chwilę skieruję do nas słowo pani poseł Józefa Szczurek-Żelazko. Chcę przypomnieć, że pani poseł była kiedyś wiceministrem zdrowia, także temat też doskonale jej jest znany i leży na sercu. Bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, już w tej chwili chyba nikt nie ma wątpliwości, że koalicja 13 grudnia, która w 2023 roku wygrała wybory, oszukała Polaków. Ale najbardziej bezczelne i nieuczciwe jest to, że oszukała polskich pacjentów. Pamiętacie Państwo, jak Leszczyna mówiła, że za dotknięciem czarodziejskiej różdżki znikną w Polsce kolejki. Jak mówili, że już od tej pory żaden Polak nie będzie czekał na świadczenia zdrowotne, szczególnie pacjenci ciężko chorzy onkologiczni. Jak słyszeliśmy, że to lekarz będzie do państwa dzwonił, a nie wy będziecie dzwonić do przychodni z prośbą o przyjęcie na poradę. To było cyniczne oszustwo. Cyniczne oszustwo, które w tej chwili skutkuje całkowitym paraliżem ochrony zdrowia. Donald Tusk doskonale zdawał sobie sprawę, że resort zdrowia jest bardzo trudnym resortem i jego członkowie koalicji podrzucali sobie to ministerstwo nawzajem. Nikt nie chciał przejąć kierowania tym resortem, bo zdawali sobie sprawę, że nie są w stanie zrealizować tych kłamstw, które obiecali w kampanii wyborczej. Zgodziła się na to Leszczyna i opowiadała jakieś głupoty o czarodziejskich różdżkach. Przez 2 lata nie robili kompletnie nic. Nie podjęto żadnych działań, żeby poprawić sytuację w ochronie zdrowia. I nie trzeba było długo czekać. Po 2 latach okazuje się, że Narodowy Fundusz Zdrowia bankrutuje. Pracownicy ochrony zdrowia alarmują już od dłuższego czasu, że sytuacja się pogłębia, że szpitale zamykają oddziały, nie tylko położnicze, ale również na przykład na Podkarpaciu ostatnio zawieszony został jedyny oddział leczący chorych na gruźlicę, gdzie gruźlica jest chorobą społeczną i obowiązkiem władz, to jest zapisane w przepisach, jest leczyć tych pacjentów. Niestety z powodu braku środków ten szpital również zawiesił swoją działalność. Ja wystąpiłam do Ministerstwa Zdrowia z interpelacją, z informacją, ile oddziałów na przykład położniczych zostało zlikwidowanych w ostatnich 2 latach. Okazało się, że prawie 30 oddziałów na terenie naszego kraju zamknęło swoją działalność, a 19 zawiesiło czasową. To jest dramat, niekontrolowana likwidacja szpitali i my musimy alarmować i tłumaczyć społeczeństwu, że ta władza, jeżeli nie odejdzie, to doprowadzi do całkowitej ruiny w ochronie zdrowia. Pani minister powiedziała, że 30% szpitali mamy za dużo. Absurd nad absurdami. Czy państwo w tej chwili, kiedy te szpitale funkcjonują, trafiacie w razie potrzeby do lekarza i do szpitala? Nie, dlatego że brakuje miejsc. Urzędnicy raptownie, rozpaczliwie szukają środków poprzez między innymi likwidację szpitali. W tej chwili pani minister ogłosiła, że brakuje w tym roku 14, w następnym roku ponad 25 miliardów złotych. I co robi? Robi zakusy na fundusz medyczny. Pamiętacie państwo, fundusz medyczny to był projekt prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy, który przewidywał 40 miliardów złotych w ciągu 10 lat przeznaczyć Dodatkowo na ochronę zdrowia, na te świadczenia, które nie są finansowane w ramach NFZ-u, czyli na przykład na innowacyjne terapie, na dodatkowe programy profilaktyczne, na szkolenia dla pracowników, na finansowanie świadczeń, które nie są w koszyku świadczeń zdrowotnych. I co robi pani minister Leszczyna? W tej chwili przygotowała projekt ustawy, gdzie chce zabrać prawie ponad 4 miliardy złotych z tego funduszu medycznego na finansowanie świadczeń zdrowotnych, czyli tak de facto załatanie dziury w Narodowym Funduszu Zdrowia. Ta władza nie robi nic, doprowadzi do dramatu, a i igra tym, co jest w życiu Polaków najważniejsze, zdrowie i życie. Igra zdrowiem i życiem dzieci, młodzieży, dorosłych, jak i również starszych osób. Już z roku na rok obniża się statystyczny wiek przeżycia Polaków, zarówno kobiet i mężczyzn. Brak ograniczenie dostępu do ochrony zdrowia jeszcze bardziej spowoduje, że po prostu będziemy wcześniej umierać. Szanowni Państwo, alarmujemy, bo sytuacja naprawdę jest nadzwyczajna i wymaga nadzwyczajnych działań, a nowa minister tak naprawdę niewidoczna, bo czy Państwo w ogóle kojarzycie jej nazwisko, kojarzycie jej wizerunek? Ona w ogóle od prawie pół roku urzęduje i nie pojawia się nigdzie, bo jej po prostu wstyd i nie jest w stanie zrobić nic, ponieważ nie uzyskuje zgody Tuska na przeprowadzenie dodatkowych działań, które mogłyby poprawić sytuację polskich pacjentów. Dlatego stąd nasz alarm i prośba do Państwa, żebyście nie stali bierni. Musimy działać, nie pozwolić na niszczenie polskiej służby zdrowia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ta konferencja jest świętym prawem opozycji i zwróceniem uwagi na problemy w służbie zdrowia. Przepraszam. Halo, pan doktor? Dzień dobry. Nie no, u mnie wszystko w porządku, tak, tak. U mojej rodziny też. Właśnie jesteśmy na konferencji prasowej, także oddzwonię później. Dziękuję serdecznie za troskę i do usłyszenia za tydzień.
To już ten telefon, rozumiem.
To jest ponury żart, szanowni państwo, przecież tak miało być. Tak 2 lata temu Szymon Hołownia zapowiadał tę koalicję. Mówił, że to będzie koalicja polskich spraw, koalicja, która będzie prowadzić do tego, że to lekarz będzie do nas dzwonił i dbał o nas. Lekarze nie dzwonią, natomiast prokuratorzy dzwonią do lekarzy i pytają o fundusze, które prawica, Prawo i Sprawiedliwość przekazywało na rzecz wsparcia tychże szpitali. Mówi się o chociażby Funduszu Sprawiedliwości i te kwestie są poruszane przez prokuratorów, czyli oni nie chcą rozwoju służby zdrowia, chcą zwijania służby zdrowia i zamykania szpitali. A przecież warto przypomnieć jeszcze podczas poprzedniej koalicji rządowej PO-PSL słynne taśmy Sowa i Przyjaciele i była tutaj Taka rozmowa i tekst od pana Arłukowicza do pana Sowy. Powiedział: zamknij 4 szpitale i przyjdź po 200 baniek, czyli o służbie zdrowia w restauracji Sowa i Przyjaciele. Były tam również wulgaryzmy i mówiono o tym, że ty masz tych szpitali mnóstwo, zamknij, ty chcesz miliardy, zamknij i przyjdź po 200 baniek. Czyli oni mają takie podejście do służby zdrowia, chcą centralizacji, chcą niszczenia małych oddziałów, chcą niszczenia małych gmin i szpitali powiatowych. My dostaliśmy wielkie zarzuty jako Prawo i Sprawiedliwość, wprowadzając składkę zdrowotną. I tutaj również kłania nam się trzecia droga, Szymon Hołownia oraz PSL. Oni na sztandarach mieli zniesienie składki zdrowotnej. Mówili: zniesiemy składkę zdrowotną, jesteśmy dla przedsiębiorców, jesteśmy dla obywateli. Przyszli do władzy, zdobyli na tym triku wyborczym kilka procent więcej, stworzyli koalicję i co? I znieśli składkę zdrowotną. Nie zrobili tego. Szymon Hołownia przestaje być marszałkiem, komuna wraca, Czarzasty w przyszłym tygodniu zostanie marszałkiem Sejmu. Przeszłość w PZPR-ze, rząd 13 grudnia, czyli rząd stanu wojennego. Ale dołóżmy do tego, że przecież ta składka zdrowotna dla samej Małopolski wyniosła 1,5 miliarda więcej do budżetu państwa. I czy państwo sądzicie, że szpitale mają się lepiej? Nie. Okazuje się, że ta składka zdrowotna została skonsumowana i szpitale dalej mają problemy finansowe. Więc dzisiaj nie ma możliwości zniesienia tej składki zdrowotnej, o którą był wielki atak na rząd Prawa i Sprawiedliwości. My tego nie wprowadziliśmy z tego powodu, że chcieliśmy zniszczyć dorobek i dobytek obywateli, tylko widzieliśmy już problemy, które będą narastać. Za naszych czasów te deficyty i problemy finansowe w służbie zdrowia były dużo mniejsze. Pamiętamy 2018 rok. Media, chociażby Money.pl, pisały, że było to około 3 miliardów złotych i próbowaliśmy w różny sposób z budżetu państwa doinwestowywać służbę zdrowia, a dzisiaj pani poseł, pani minister mówi, że to już 14 miliardów, w przyszłym roku kolejne kilkadziesiąt, a również ten portal, na który się powoływałem, pisał, że w ciągu kilku lat może to być nawet około 90 miliardów złotych, jeśli chodzi o problemy w służbie zdrowia, więc jest zapaść w sektorze służby zdrowia, a dodam, że szpitale powiatowe zaczynają outsourcingować różnego rodzaju świadczenia w szpitalach, w tym firmy sprzątające, wprowadzając firmy z zewnątrz. I proszę posłuchać, jakie obowiązki panie sprzątające, przyjmując nowe oferty pracy de facto, będą miały w swoich obowiązkach, co będą musiały robić. Między innymi będą zobligowane do tego, by zakładać gips pacjentom. Do czego my zmierzamy? Te panie z płaczem przychodzą do polityków, do biur poselskich i pytają, Co się stanie, jeżeli one coś źle zrobią, jeżeli nie wykonają swoich obowiązków? One mówią, pal licho, że nas zwolnią, ale jeżeli dojdzie do tragedii, jeżeli dojdzie do śmierci na oddziale, jeżeli dojdzie do wielkich pozwów sądowych, to finalnie takie szpitale będą zamykane. I porównując politykę Donalda Tuska i rządu 13 grudnia, tą politykę obecną do tej polityki, którą próbowano realizować przed rządami Zjednoczonej Prawicy, to widzimy, że oni chcą zrealizować ten swój wielki plan i po prostu zlikwidować służbę zdrowia w małych oddziałach, w miastach powiatowych. Oni chcą tylko wielkich miast, aglomeracji, gdzie obywatele na nich głosowali. A przecież Donald Tusk powiedział, że ja zrealizowałem i zrealizuję tylko 30% obietnic wyborczych, bo tyle obywateli, taki procent wyborczy dostałem i ja nie jestem zobligowany do reprezentowania wszystkich obywateli. Kiedy przychodzą do niego grupy społeczne głosujące na prawicę, on mówi: idźcie do PiS-u, niech PiS o was zadba. Tak mówił do rolników. Więc jeżeli głosują na niego duże miasta, no to będzie pewnie zamykał szpitale powiatowe, będzie zamykał szpitale z problemami finansowymi, nie będzie w nie inwestował i finalnie będzie prowadził do zniszczenia Polski B, bo tak ją nazywa. My jako prawica, my jako Prawo i Sprawiedliwość chcieliśmy zbudować jedną wielką, wspaniałą Polskę, inwestując w miasta powiatowe, w małe gminy i finalnie za to, chociażby Zbigniewowi Ziobro, stawia się zarzuty, 26 zarzutów i goni się polityków PiSu po całym świecie, po całej Polsce, stawia zarzuty tylko po to, by pokazać, że poseł nie jest od tego, by pracować dla swojego okręgu, tylko jest od tego, by siedzieć jak pan w Warszawie. My to odkłamaliśmy. Chcieliśmy, żeby poseł pracował rzetelnie dla swoich obywateli, a oni chcą z tego zrobić przestępstwo. Nie pozwolimy jako Prawo i Sprawiedliwość na to, by zamykać szpitale powiatowe. Będziemy bronić jako prawica tutaj występująca na tej konferencji prasowej, będziemy bronić okręg tarnowski, będziemy bronić szpitali w Małopolsce. Dziękuję bardzo.
Państwo, tutaj pan prezes Pagacz wspomniał, że jest nowy pomysł, aby kobiety rodziły na szpitalnych oddziałach ratunkowych albo izby przyjęć. Tak, taki jest pomysł. W tej chwili jest przygotowywane rozporządzenie ministra zdrowia, na podstawie którego na SOR-ach mają być zatrudniane położne, jak również można zatrudnić ginekologa, lekarza ginekologa. Po co? Po to, żeby przygotować jakąś salkę, gdzie ewentualnie, kiedy kobieta rodząca przyjedzie do tego szpitala, bo widząc napis szpital, każdy tam zmierza w razie jakichkolwiek problemów zdrowotnych, żeby kobieta, która trafi do takiego oddziału, żeby mogła rodzić na szpitalnym oddziale ratunkowym. Szanowni Państwo, widzicie, jak wyglądają szpitalne oddziały ratunkowe, chociażby nawet tutaj w Tarnowie, które przyjmują setki pacjentów dziennie w różnych stanach, między innymi z wypadków, z różnymi widocznymi obrażeniami ciała. Przyjmują również wielu nietrzeźwych, którzy bardzo często Awanturują się na oddziałach szpitalnych i w takich warunkach ma rodzić polska kobieta, polska matka. Ten rząd w taki sposób zachęca kobiety do rodzenia. Ja już słyszę od młodych dziewczyn, które mówią, ja nie chcę zachodzić w ciążę, bo jeżeli będę miała czas porodu, to mogę trafić właśnie na przykład na oddział ratunkowy do jednego, drugiego szpitala i w takich warunkach, które nie zapewniają mi intymności, ja nie chcę po prostu leżeć. Kobieta po okresie porodu, połogu wymaga szczególnej opieki, szczególnej troski, szczególnej empatii. Wymaga tego, żeby się nad nią pochylić, zapewnić jej spokój, ciszę, żeby mogła w takim intymnych warunkach przywitać to nowe życie. I co ten rząd robi? Po prostu skazuje te kobiety na rodzenie w takich warunkach. Jak słyszę te projekty, czy widzę, zaglądam do projektów, które generuje Ministerstwo Zdrowia, to niestety, ale taka smutna myśl mi przychodzi do głowy. Czy za niedługo ten rząd zjednoczony, ten rząd 13 grudnia nie każe rodzić kobietom po prostu w kapuście, tak jak to było w średniowieczu.